Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Sajmon i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dziś jesteśmy w sto dwanaście Operator, będzie to taka odskocznia od innych gier. Dzisiaj sobie zagramy kampanię. No dobra, no to zaczynamy kampanię na Warszawie. Nowa gra, muszę usunąć zapis, bo nie było widać i słychać. A teraz będziecie słyszeć. Czekam, aż się wczyta. O, jak słyszeliście, będzie to taka mini odskocznia, bo z farmingiem, no coś tam nieważne, co się wydarzyło, ale możliwe, że wróci.
City of ten eleven.
Dobra, zaczynamy. Tutaj mam przekroczenie prędkości, to wyślimy tutaj. Yy, policję. Jak to się... A tak się wysyła. To idziemy. Panel info pokaże, co wiemy o incydencie. Przeczytaj go uważnie. Jeden podejrzany. Dobra. Ten, ten też niech pojedzie. I zobaczmy. Oni sobie jadą. Jesteśmy w Warszawie, więc może być ciekawie. Jadą, ścigają, zaraz złapią. Zobaczymy, co nas tu wprowadzi kampania. Będzie to pierwszy materiał. Materiały będą się pojawiały chyba często, zobaczymy. A ten film pewnie widzicie w sobotę, więc zobaczymy. Raport ze zdarzenia. Łapią go tutaj. Oj, mamy jeszcze incydent kolejny. Trzeba będzie wysłać. Nie to. To jest kolejny jeszcze incydent chyba. Dryfująca łódź. A tu mamy. Idziemy zobaczyć. Troszkę się tutaj dzieje. Płonący śmietnik. Jedziemy. Zobaczymy, co się tam wydarzy. Potrzebna interwencja strażaków. O, widzę, że nasi policjanci już tutaj zgarnęli kogoś. I zobaczymy. A ten gdzie płynie? Tu ma płynąć. Płyń do niego, panie. Gościu, płyń do niego. Musisz go z... O, zobaczmy. Nowe połączenie.
One one two, what's your emergency?
Hello? I would like to report something.
Gdzie jesteś?
Where are you, sir?
At the warehouses near.
Yy, co takiego?
What would you like to report, sir?
There is someone. A body.
Jakieś ciało.
Can you tell if this person is alive?
He's not injured. He's dead. Definitely dead.
How are you so sure?
There's a hole. A hole in his head.
Oho. Będzie chyba strzał.
No way he'd survive something like this.
I'm sending an ambulance immediately. Please, stay where you are.
Oh. I
Dobra, niech jedzie. O,
Sir? What? Sir!
o kurde.
Sir!
Mm. Ranny. No i dobra. Niech on jedzie, ma najbliżej. Niech on jedzie, bo ma też blisko. Coś się tam dzieje. Normalnie to jest jakieś niesamowite. Może ten niech też jedzie, bo jakby się coś złego miało wydarzyć, to żeby był w gotowości. Sprawa rozwiązana. Wypadek w ogrodzie. Aha, czyli karetka jednak była zbędna. Incydent. Przekroczenie prędkości. Niech jadą za nim. I zobaczymy, co tu dalej się wydarzy. Incydent kolejny. Ci niech jadą. A odmawiają. No to samochód w wodzie, niech oni jadą. Sprawa rozwiązana. Kolejny incydent. Nowe połączenie.
one one two, what's your emergency?
Hey, uh, I need an ambulance.
Co
What happened?
I was trying to get my cat down from a tree in my backyard, and I fell on my back.
się dzieje?
It hurts so bad. I haven't got up yet.
Well, where are you? What's the address?
It's eighteen Springwood Road.
Dobra, wyślemy.
Hello?
Why did you climb the tree?
I didn't want to call one one two for a cat in a tree.
Are you able to get up?
No, I don't think so.
Get yourself together and stand up.
I will. Uh, uh, ah, ah!
Okej.
Hello, sir. Are you there?
Jak oni muszą jechać daleko. Ci tu naprawiają. Ci, ci niech jadą do przekroczenia prędkości. Drzewo na drodze. Jedź tam, chłopie. A ten jedzie do tamtego. Pływanie w niedozwolonym miejscu. Zobaczymy, ale emocje widzowie. Przepraszam, że czasem nie mówię, ale
one one two, what's your emergency?
zobaczymy.
Good morning to you, sir. I, I, uh, I'd like to, uh,
Sir, you'd like to what?
send an ambulance. Quick. Ah,
Sir, what's going on?
I, she strangled. I, I strangled her.
You did what?
Oh, shit. Oh, God. Oh, shit.
Sir, where are you?
I'm at... Oh, you slut! She's deceiving me. I- I'm so sorry. I'm sorry.
Sir, where are you?
Nowhere.
Co? O nie. Czekamy. Czekamy, co się tam wydarzyło. Może znajdzie lokalizację tego podejrzanego zjawiska.
Yes, ma'am. Want to let you know we are en route. Also, you have a ten eight three zero Nottingham.
Mm.
Nie wiem. Niech tam jedzie policja i karetka. A tu niech jedzie rana postrzałowa. Oho. Niech on też tam jedzie. Może tam będzie sprawca tego. O, zepsuta rura wodociągowa. No zobaczymy. Sprawa rozwiązana. Już coraz bliżej końca zmiany, czyli końca czasu antenowego. Zobaczmy. Incydent. Jedź. Przedawkowo niczego. Uhuhuha. Takich fajnych, niefajnych właśnie rzeczy. Nie polecam. Zobaczymy, może jeszcze drugie się uda zrobić. Zależy, ile materiału wyjdzie. Niech jadą tam. Pożar. Pali się. Pali się normalnie Warszawa jakaś porąbana. Porąbane, co tu się dzieje, widzowie. Niesamowite to jest. Bo kolejne ostre zatrucie, niech jadą. Zobaczymy, co nam przyniesie to. I coraz bliżej końca dniówki zobaczymy, czy nam jakieś fajne rzeczy dadzą, czy nie. Bo się za dużo dzieje. Normalnie to jest niepojęte, widzowie. O ja! Sprawa rozwiązana. Zostały czas. Koniec. I uwaga. Waldemar Chmielewski awans.
Rozwiązanie minus trzy, ocalić kota. Ona tajnie wysłałem pewnie straży. Ambulansy są dostępne. Zadania. Pierwsza pomoc. Okej, czyli w kolejnym filmie, widzowie, zrobimy sobie jakieś zadanka. Taki krótki film, żeby was zapoznać z serią. trzynaście minut, myślę, że nie będę tu za dużo ciął. Dzięki, że byliście. Miłe, miłego dnia, wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. I widzimy się już niedługo. Zobaczymy z jakiej gry, czy dalej z tego, czy z czegoś innego. Trzymajcie się, na razie i cześć!